Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym <laughs> odcinku na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną Wariat Radek i zapraszam was na kolejny odcinek Co to za drama challenge? Odcinek trzeci. Ogólnie mam nadzieję, że oglądaliście poprzednie odcinki, jeżeli nie, to koniecznie.
Ja oglądałem.
Radzio oglądał, Radzio jest na bieżąco ze wszystkimi dramami tego internetu. Jeżeli wy nie oglądaliście, to koniecznie sprawdźcie playlistę na dole, macie całą playlistę ze wszystkimi odcinkami. Jest ich aż trzy w sumie. <laughs> Warto nadrobić. Mam nadzieję, że znacie e, zasady, po prostu odgadujemy dramy po jakichś słowach kluczowych albo opisie tej dramy. Musimy powiedzieć, co to za drama i kogo dotyczyła. A ja was zapraszam bardzo serdecznie do subskrybowania tego kanału. Jeśli jeszcze tego nie robicie, subskrybujcie kanał Wariata Radka, gdzie możecie spotkać super wywiady z influencerami. Ze mną również.
Między innymi z Piotrusiem, z Adusią, z Czarusiem jeszcze nie ma, ale pewnie niedługo też będzie.
Tak, ze mną też jest podlinkuję. <laughs> Więc zapraszam was do opisu. Klikajcie łapeczki w górę, jeśli lubicie Co to za drama challenge. I może będzie więcej edycji. I teraz przystępujemy do odgadywania.
Trzy, dwa, jeden!
Skupienie, pełny fokus.
To była drama dotycząca pewnego boksa, gdzie by...
Box ekipy z AliExpress rzeczy, kapelusz, okulary.
Nie!
Co mam jeszcze powiedzieć?
Serio?
W sensie, jak chcesz ekstra punkt, to musisz wymienić wszystkie rzeczy wchodzące w boksa.
O.
E, był tam ha ten hat, taki kapelusz, były okulary. Była płyta na pewno, nie fejkowa. <laughs> Mam już trzy.
No jeszcze cztery.
Chłomatko, nie, to więcej nie dam rady.
Były tam jeszcze dwie skamowe i dwie nieskamowe rzeczy. Była jeszcze spinka, chusta i bilet.
A, chusta i...
No. Dobra, a co sądzisz o tej dramie?
Mogli tak zrobić, okej, ale też mogli poinformować wcześniej, że to są rzeczy jakby z AliExpress, bo wszyscy myśleli, że są jakieś wszystkie oryginalne rzeczy z ich produkcji, właśnie jak są te bluzy i tak dalej.
Ja też, ja myślałem ogólnie, że to będzie ich merch po prostu w tych boksach.
Ja też, ja tak samo myślałem, że jakaś będzie specjalna bluza właśnie związana z koncertem, czy tam koszulka, coś takiego.
Tak.
No a takie zamówienie, że z AliExpress tak średnio, ale przynajmniej odkuli się na koncercie, bo ludzie byli zadowoleni, więc...
Mogli... Tak, tak, to prawda. Podnieśli sobie swoją pozycję tym koncertem, bo koncert podobno był bardzo dopracowany i ludziom bardzo się podobał, więc chyba na plus.
Tak.
Mogli to zrobić dobrze, ale poszli na łatwiznę.
Trochę na łatwiznę, no.
Ale dobra, lecimy dalej, gratulacje. Następna runda.
To będzie cytat. Nie nasza wina, że ma paskudny ryj. Takie zażalenia proszę składać do...
Jest to drama Rar Ralpha Ferre. Tatuaż kot, że jego klientka chciała sobie wytatuować kota i oni zrobili obrzydliwie ten tatuaż. Był obrzydliwy, bo widziałem go. Tutaj będzie gdzieś zdjęcie na ekranie. I oni powiedzieli, że nie nasza wina, bo ten kot ma brzydki ryj.
No.
To jest osoba w internecie, która robi to bardzo źle. <laughs> Jestem na nie.
O, może z nim się będę bił. W końcu mam jakiegoś przeciwnika, bo nigdy nie miałem z kim. Może teraz w końcu go wyzwę.
<laughs> Rób, rób wyzwanie.
Ralph.
Ja uważam ogólnie, jeśli chodzi o tą dramę, to uważam, że to było bardzo nieprofesjonalne po prostu ze strony salonu. Robisz jakby marketing swojego salonu.
Tak, już tak jeszcze głupio tłumaczył, że on opowiada z prywatnego profilu, a nie z profilu salonu i...
To jest... Whatever, ty jesteś właścicielem tego salonu, to jest takie głupie.
Aaaa.
E, nie, ja jestem na nie, jest to jedna z gorszych dram i w ogóle osób. Nie, nie, po prostu przejdźmy dalej.
Ja też jestem na nie, ale dwa punkty dla ciebie. Mnie Kurde, kto mógł tak powiedzieć? Jaki głupek? Ale...
Runda trzecia!
Zepsute atomizery w perfumach.
Kurde!
<laughs> Wow, bardzo świeże te dramy wszystkie, takie na czasie bym tak powiedział.
Kurdełkę! No, no daj, bo może się pomylisz, no.
Zepsute atomizery w perfumach Teamu X. Wszystkie osoby Teamu X wydały swoje perfumy. W ogóle w wszystkich tych perfumach są zepsute atomizery. Jest taka drama, że ludzie kupują, a atomizery są zepsute i nie da się używać tych perfumów.
I to znowu coś, poprzednio jakby te paletki też tam coś narzekają, że się sypią, że coś tam, nie? Że kruszą.
Tak, tak.
Ja tam się nie znam na malowaniu, ale trzeba było, że się sypią, kruszą za bardzo.
Coś też coś było. Też coś było. Ale nie było tak głośno jak z tymi atomizerami.
Tak, tak, tak.
Wszyscy zaczęli kupować do testów i w tych testach one nie działały już przy pierwszym użyciu, więc to jest najgorsze, nie?
To nie trzeba się wciągać, trzeba się oblewać może.
<laughs> Jak woda kolońska.
Nie wiem, może, może taki był zamysł, ale ma się na ręce i...
No słabo. Moim zdaniem, jeśli influencer wydaje jakiś swój produkt, to powinien...
Powinien go też przetestować. Znaczy, nie wiadomo, może sprawdzić rzeczywiście, może byli w fabryce i te testowe wszystkie było ok, więc może coś na linii produkcji nie poszło nie tak.
Tak.
No jeżeli nie działa, no to powinni dosłać kolejny nowy produkt, albo zwrócić za poprzedni, no.
Sytuacji. Tak. No reklamacja tak zwana. Zdarza się nawet najlepszym markom, prawda?
Jak to mówi nasza koleżanka, I this what is this?
<laughs> Właśnie.
Nigdy tego nie umiem powiedzieć. No i dobra, cztery do dwóch, kurde belle.
Ja miałam dwa punkty kolejne. No to...
Ręka, gdzie ta ręka halo?
Kolejna runda.
Sam sobie wysyłał Mister Boxy.
Czy chodzi o Chmielarka?
Tak, kurde!
Mateusz Chmielarek, Mister Boxy. Yy, chodziło o to, że on zrobił taką skamową sobie stronę, na której robił takie mystery boxy, które nam można było grać iPhony, słuchawki, które okazały się potem słuchawkami z AliExpress i tam przychodziły jakieś takie rzeczy właśnie z AliExpress, albo przychodziły jakieś kody, byłem, bo też jednego kupiłem i do, miałem, dostałem kod PaySafeCard na dwadzieścia złotych na Steama.
To brzmi jak scam taki totalny. Ja w ogóle nie rozumiem ludzi, którzy bawią się w takie rzeczy. W sensie ja rozumiem na przykład kupić Mystery Boxa na przykład na content na YouTubie albo coś takiego, jakby spoko. Ale nie wierzę, że ludzie serio wierzą, że to by się komuś opłacało robić
Ja nie wierzę, że ludzie wierzą jakby, znając jego historię i już tych poprzednich jakichś tam akcji krzywych, że dalej coś tam nie kupują i dalej.
w ogóle jeśli chodzi o chmielarka, to już w ogóle. To są właśnie takie przekręty, takie te skamowe, nie? Nie wiem.
Janusz biznesu.
Janusz, ale w ogóle na TikToku są często takie Janusze biznesu typu rzuć szkołę, <laughs> wybuduj bliźniaka, albo na przykład teraz widziałem bardzo często wyświetlają mi się takie skamy typu e, piramidy finansowe, że można w ogóle to robić od piętnastego roku życia, więc jeszcze nielet, nieletnich w ogóle w to wkręcają.
Tak. Co? To jest legalne?
Od piętnastego roku życia w Polsce legalnie można pracować, więc można, chociaż piramidy finansowe są takie niby legalne, niby nielegalne.
Nie wchodźcie to, nie wchodźcie do moi drodzy, żadne takie skamowe rzeczy i tak dalej.
Nie, nie.
Musicie uważać, czytajcie co, co kupujecie.
Ja najpierw uważam, że ona jest pierdolnięta, a później mówię, że szuka atencji.
Mocne słowa, że tak to nie trzeba będzie wypikać, ale...
To są słowa pewnego mm, człowieka z komentarzy.
Ja zaryzykuję, ale nie wiem, czy to w ogóle, czy to jest to, ale...
Kogo to dotyczy, ale...
Czy to jest ten Nitrozyniak?
O kim?
Oleksij? Nie?
No w sumie to jest takie w stylu Nitro. Tekst w stylu Nitro, ale...
Nitro Wersow?
Nitro Claudeliza?
Nie wiem, kim jeszcze mógł powiedzieć.
Nitro Natsu.
Kurwa.
Nie wiem.
Bo to Nitro oglądał live'a programu Radka.
O!
A! <laughs> To ciebie dotyczy ta drama!
O Justynie! O matko, ja już o tym zapomniałem, tak.
Aha! <laughs>
Podczas wywiadu z Justyną, tak, oglądał potem na live'ie na przykład z Justyną i Justyna go tam cisnęła się, że jest, że tam obraża kobiety i to, i tam, że coś tam, no, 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 no.
Um. Lecimy dalej.
pięć cztery.
Ja, ja się nie wypowiadam po prostu. Nie, nie wiem, nie, nie znam tego. Nie wiem, o co chodzi za bardzo.
Została pobita na feście.
Kurde! Nie!
Yeah! To jest drama Fagata i Masza. Yy, drama, którą trochę więcej o niej wiem, ale nie mogę powiedzieć niestety.
Byłeś na feście, to się nie liczy.
Chodziło o to... Masza dodawała stories, że ma rozcięty tam łuk brwiowy, było to związane też z Fagatą, że to niby tam jakaś, że Fagata miała jakiś tam w tym y, swój udział. Potem Fagata dodawała stories, że y, już nie są przyjaciółkami, że wezwała do niej karetkę, bo Masza jest naćpana, tam jakimiś tam środkami. No.
Jeszcze był tam M C Książę, więc drama już w ogóle popłynęła.
O, tak, tak. To, to tak. A i właśnie ja potem widziałem kolejnego dnia, że dużo ludzi gadało, pisało o tym, że M C Książę to jakby zmanipulował tam właśnie, że zrobił sobie zasięgi na Instagramie, bo tam na TikToku to nagrywał.
Wcale bym się nie zdziwił. To bardzo w jego stylu, dlatego nie obserwuję tej osoby.
Ta, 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 ta.
Next.
Rajstopy polarowe. <laughs>
Ja pierwszy, ja! Widzisz moją rękę? Jest! Rajstopy polarowe Lexy. Bardzo prosta drama i bardzo głośna drama. Lexy wzięła współpracę, nie sprawdziła współpracy i później wyszedł scam. I zniknęła strona, nie ma pieniędzy, nie ma rajstop. Rozwiązanie tego jest bardzo spoko, bo Lexy i menadżerowie o to zadbali. Ja w ogóle ta cała drama działa się podczas tego, gdy Lexy jeszcze u nas mieszkała, w sensie ona wtedy robiła tą współpracę.
A masz takie rajstopy jedne? Pokaż.
Nie mam niestety.
Nie masz? Kurde, myślałem, że pokażemy jak wyglądało.
<laughs> Nie mam, ale nawet twoja mama się pytała o te rajstopy.
Serio?
No.
A na walce jesteś Team Lexy czy Team Natsu?
Ja już to mówiłem, że jestem Team Lexy.
Okej, Team Lexy. Pozdrawiamy i siedem do sześciu dla mnie dalej. I lecimy dalej.
Nie no, dalej przegrywam, kurde! O, teraz się zacząłem stresować.
Harry Thompson.
Kto? <laughs>
To na pewno nie, bo to było, by się powtórzyło, ale że twoja drama właśnie z Louisem.
Że moja drama? Nie.
Harry Thompson jest to marka zegarków z...
Weź tą rękę. Kurde! No, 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 no.
Dobra. E, jest to marka zegarków, kolejna skamowa współpraca. Dzisiaj mamy skamowy w ogóle odcinek Co to za drama challenge. Ta drama dotyczy Marcina Dubiela i też tam jakichś innych influencerów, ale głównie Marcina z tego co słyszałem. No i reklamował e, fejkowe zegarki skam, skamowe, tak samo chyba z AliExpress i też była drama. Taki sam błąd, tak samo jak Lexy popełniła moim zdaniem. Po prostu niesprawdzenie tego, od kogo się bierze współpracę.
Tak, i tłumaczymy się, że to wina menadżera albo agencji.
Ale dobrze?
Dobrze, dobrze. Wykorzystała cudzy wizerunek w miniaturce.
Nie! Nie!
W miniaturce?
Wykorzystała cudzy <laughs> wizerunek w miniaturce? Czy chodzi o panią Wersow?
Dziękujemy. Daj dokończyć pytanie.
Kurde, w miniaturce?
No.
Wykorzystała cudzy wizerunek w miniaturce i w tytule do promowania C B D.
Coś, coś mi się skojarzyło i taki miałem... Ale nie.
Ona co prawda parę dni później przyznała się do błędu, bo był hejt na nią. Próbowała naprostować, czyli zmieniła tytuł i miniaturkę, jednak e, treść w filmie i tak nawiązywała po części do tej osoby.
Klaudeliza?
Kurwa, nie wiem. Lexy?
To była psycholożka z Queen of the Black.
Co?
To była taka drama.
Ale że, a, że Queen of the Black to zrobiła.
Nie, że to psycholożka zrobiła.
Psycholożka wykorzystała to.
Ona wykorzystała wizerunek Queen of the Black, w sensie w miniaturce, w tytule i tak dalej, a to był cały materiał sponsorowany dla olejków C B D i, i ona dosłownie tam przez półtorej, czy tam półtorej minuty, czy tam minutę wspominała o tam e, takiej małej dramci Queen of the Black, że ona paliła zioła, ale powiedziała, że to było C B D.
O nie.
I ona dalej powiedziała, a to w takim razie przejdźmy łagodnie, bo więcej powiem o C B D, ich działaniu i skutkach, i na końcu ona rozmawiała jeszcze ze specjalistą.
Ja tu.
Serio? Ja mega lubię w ogóle psycholożkę. Wiesz, kto to jest?
Kojarzę, no.
Psycholożka to jest w ogóle dziewczyna Naruciaka.
Tak? O, to nie wiedziałem.
Też się ostatnio dowiedziałem, ale mega ją lubię i mega uwielbiam jej kanał i jestem zawiedziony, szczerze powiedziawszy.
Czyli prawie jak twoja dziewczyna.
Więc widocznie zdarza się najlepszym.
I dzisiaj pokażę wam, ile chemii pakują do takich tatarów paskowanych.
Nie.
Tak! Jest to drama Kocham gotować z Tatarem Soków, czy coś takiego. O Jezu, to była największa drama internetu, Radek. Jak mogłeś tego nie wiedzieć?
No nie zdążyłem kliknąć! osiem lat temu?
To było mega dawno temu, jak Kocham Gotować był jednym z takich naprawdę większych kanałów w ogóle na YouTubie i YouTube jeszcze raczkował tak naprawdę w Polsce.
W Polsce, no no.
I on zrobił recenzję tatarów takich gotowych z Sokołowa czy coś takiego i porównał je do zrobionego takiego własnoręcznie i powiedział jakieś tam dziwne rzeczy, że jest tam mega dużo chemii, w ogóle przez to, że tak, w ogóle był bardzo niekorzystny dla marki.
Sokowa. Taka woda wypływała, takie ble, to było. To się nie chciało w ogóle przypiec. No, no.
Bardzo niekorzystny dla marki było to. Po tym tatarze będziecie świecić w ciemności, czy coś takiego.
Było, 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 było coś takiego, no.
Było coś takiego. Sokołów wys wystąpił z pozwem i pozwał, ale chyba, chyba przegrali w ogóle tą sprawę.
No właśnie nie wiem, jak to się skończyło, nie pamiętam.
Nie wiem, jak się to skończyło w zasadzie, bo wiem, że dostał pozew, ale wydaje mi się, że Sokołów jakby nic z tym pozwem nie zdziałał, bo to było coś tam, że po prostu to jest recenzja produktu, czy coś takiego.
Mhm, mhm. Jedziemy po odcinku do Maka.
To jest znak, że wygrałem! Wygrałem? Ile? Tak?
dziesięć do siedmiu.
Yes! dziesięć do siedmiu. Super, no to Radzio, niestety czeka cię.
Czy na karę, za karę jedziemy do Maka? Bo ja nie lubię, czy...
Dobra, stawiasz mi maka do końca roku.
O matko, dobrze się rzadko widujemy teraz.
Pjotrek pod koniec roku. Kara jest bardzo podobna do tego z pierwszego odcinka, czyli musisz do kogoś napisać, kogo dotyczyła jakaś drama z odcinka po prostu, ale z racji na to, co mówiłeś, to ja bardzo bym chciał troszkę zmodyfikować i spersonalizować tą karę dla ciebie.
No.
Wygrałem dziesięć do siedmiu. Widzowie, mogę? Czarek, mogę? Mogę?
No możesz, no, no.
Mogę. Chciałbym, żebyś napisał do konkretnej osoby z tego odcinka, a mianowicie do naszego ulubionego Ralpha Ferre.
Nie.
I jak mówiłeś, że strasznie chciałbyś go wyzwać na pojedynek w Fame M M A, to go masz wyzwać.
A, no dobra, to tak mogę napisać. Nie obserwujcie go, jak coś nie obserwujcie.
Wyzwij go na walkę, tylko tak wiesz, tak mocno, tak. Słuchaj.
Napiszę mu, słuchaj, stary, <laughs> mówi trzydziestolatek.
<laughs>
Należy ci się... Nie, należy ci się, ja będę ładnie pisał.
Pierdol!
Należy ci się nauczka.
Jeju, nie, to już mi za grzecznie, on będzie, będzie wiedział, że to jest jakieś takie...
Ale wiesz, że ja jestem grzeczny. Pojedynek w fame. Fake, nie, fake, nie.
Fake M M A! Postanowiłem cię wyzwać e, na pojedynek fake M M A, bo jesteś taki fałszywy.
Bo jesteś takim fejkiem. Ej, to było w sumie dobre. Nie pozdrawiam, Radek.
Wow, Radzio.
Uwaga, trzy, dwa, jeden.
Kurczę, przerzuciło mi tą łapkę tu jedną, no dobra, nie wiem.
Wow.
Także Ralph, widzimy się w Fame M M A dwadzieścia sześć albo High League szesnaście.
Wow, wykonane zadanie. Gratuluję, Radek.
Gratuluję wygranej.
Powodzenia, powodzenia na walce.
Ja będę się szykować, bo...
Współczuję ci, współczuję ci, bo moim zdaniem jesteś za biedny dla Ralpha.
A skąd wiesz, że mam na koncie? A może ty, ty jesteś biedakiem?
No jest. Okej, moi drodzy, mam nadzieję, że filmik...
O, jak dojdzie do tej walki, to zaproszę cię do mojego narożnika, wiesz tam.
Tak, proszę, jak dojdzie do tej walki, tam będę cię ręcznikiem bić.
Będziesz mi ręcznikiem tam, chociaż... Dawaj go!
Dawaj, wpierdziel temu Ralphowi.
Piszcie w komentarzach, moi drodzy, jesteście Team Wariat czy Team Ralph i zobaczymy w takim razie, komu bardziej kibicujecie.
Team Wariat, Team Radek.
Wariat, wariat.
Okej, moi drodzy, mam nadzieję, że ten odcinek Co to za drama challenge wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawiajcie łapeczki w górę. Jeśli będzie, powiedzmy, nie wiem, pięć tysięcy łapek w górę, to zrobimy czwartą część Co to za drama challenge.
Z Natalią Mango!
Z Natalią Mango na przykład. Natalia, proszę odezwij się, zróbmy razem odcinek. Wbijaj do Warszawy. Subskrybujcie nasze kanały, jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, wbijajcie nasze wszystkie social media, które macie podane tutaj i tam na dole. No i widzimy się w następnym odcinku już we wtorek o godzinie piętnastej. Dzięki, cześć, na razie, patrzymajcie się do następnego razu.
Do następnego razu! Do następnego razu!
Razu.